Cześć Wam wszystkim, mamy 16 marca. Ten odcinek zacznę nietypowo, bo nie od początku wyjazdu w trasę, tylko od tego, że zabieram moją Scanię na serwis do Bydgoszczy. Odpinam naczepę i lecimy. To ja się jeszcze raz przywitam tak na spokojnie z samochodu. Cześć Wam wszystkim, mówi do Was Karol. No chciałbym opowiedzieć kilka zdań o sytuacji, jaka miała miejsce pod koniec zeszłego tygodnia. Sytuacja dotyczy poprzedniego wyjazdu. Ci, co oglądali filmik, mogą pamiętać. Przy moim pierwszej dostawie przy poprzednim wyjeździe we Francji podczas rozładunku zamógł jeden z kartoników na palecie. Jak do tego doszło? No, stałem naczepą pod rampą, rampa była w dole. I podczas rozładunku, kiedy wózek widłowy pierwszy raz wjechał na naczepę, tak bujnęło naczepą, że woda, która była na naczepie po deszczu na dachu, spłynęła wprost na pierwszy kartonik, no i został zamoczony. Oczywiście towar w środku w kartoniku, ja go oglądałem, dotykałem, był suchutki, nic się nie wydarzyło z tym towarem. Niemniej jednak Francuzi wpisali w dokumenty, że takie coś miało miejsce, nie działały tłumaczenia, że przecież to nie jest moja wina. No stało się, tak? Dokumenty poszły do spedycji. No i teraz słuchajcie. Postanowiłem właśnie na ten fracht wziąć tak zwane skonto. Dlaczego? Dlatego, że ci, którzy prowadzą firmę, mają doskonale wiedzą, że są momenty w miesiącu, gdzie tych pieniędzy na koncie macie więcej, ale są momenty, kiedy się kumulują jakieś płatności i tych pieniędzy będzie mniej. Dodatkowo mi dochodzi właśnie serwis, na który pędzę. Nie wiem, ile będzie mnie kosztował. W piątek zrobiłem naczepę, daszek, który zadarłem oraz rolkę wymieniłem na firanie, która się blokowała. Wydałem też tam troszeczkę pieniążków. No i żeby być bezpieczniejszym takim finansowo, chciałem wziąć to skonto. Jakie było moje zdziwienie, kiedy otrzymałem maila od spedycji, że płatność właśnie za ten fracht została wstrzymana do momentu wyjaśnienia, ponieważ klient w dokumentach miał wpisane roszczenia. No i ta płatność będzie wstrzymana do momentu, kiedy zapłaci klient. W tym przypadku, jak się już zdążyłem dowiedzieć, klient ma termin 60 dni. Oczywiście zacząłem rozmawiać z moją spedycją.
No i z punktu polityki firmy to wygląda w ten sposób, że właśnie dopóki klient nie zapłaci, dopóki nie będzie wiadomo, jakie te roszczenia będą, czy one w ogóle będą, czy klient będzie chciał mieć jakieś potrącenia, czy nie, to spedycja Adar mi nie zapłaci. Zapłacą mi później. To uważam za duży minus, ponieważ mówimy tutaj o fakturze na 1700 euro. To jest netto, tak? To jest 9100 niecałe brutto polskich złociszy. No jest to naprawdę spora kwota dla firmy, która umówmy się, jest świeżakiem. To jest naprawdę kwota, za którą zatankuję samochód, zatankuję AdBlue, wyjeżdżam za granicę z pełnymi kotłami i jeszcze mi zostały pieniążki w portfelu, tak? Poprosiłem spedycję, żeby napisali maila do klienta, tym bardziej to jest klient z Polski, bo to pamiętacie, to był wyjazd z Polski do Francji. Żeby zapytali, czy to będą jakieś roszczenia, żeby to jakoś przyspieszyć. No spedycja się zgodziła, mają mnie poinformować dziś lub jutro o całej sytuacji, bo rozmawialiśmy w czwartek, przepraszam, w czwartek rozmawiałem ze spedycją, w piątek byłem na serwisie naczepy, no i do dzisiaj mają mi dać znać informację, co im się udało ustalić. No ja uważam to za jeden z pierwszych minusów, jakie zdążyłem zobaczyć w mojej spedycji. Dlaczego? No z jednej strony ich rozumiem, no bo się jakoś tam zabezpieczają, ale z drugiej strony, no nie po to człowiek wykupuje na firmę OCP, którą wymaga spedycja, a to OCP nie jest naprawdę jakieś małe ani niskie. Mamy napisane porozumienie, z którego wynika, że ja nie mogę z dnia na dzień zrezygnować z prowadzenia mojego auta przez Adar, to jest wypowiedzenie miesięczne, więc nie zamierzam nigdzie uciekać. Poza tym przecież zostają inne faktury, tak, z których ewentualnie można by było wstrzymać płatność, a nie akurat z tej, o której konkretnie rozmawiamy. Ta płatność mogłaby być przesunięta dalej i dalej, rozumiecie, o co chodzi? No sprawa się, mam nadzieję, wyjaśni. O całości Was oczywiście poinformuję. Więc ci, którzy piszą, że ja bez przerwy tylko zachwalam swoją spedycję, no to jak widzicie nie. Znalazł się minus, więc od razu Wam o tym mówię. I to nie jest tak, jak wy piszecie w komentarzach, że Adar płaci nam za robienie tych filmików, czy za to, żeby gadać jako super o Adarze. Nie. Ja to robię tylko dlatego, żeby wam pokazać, jak wyglądają początki tej działalności, jak wygląda współpraca z moją spedycją, to no w tym przypadku z Adarem, bo taką wybrałem, żebyście wy mieli łatwiej ze swoim startem. A na tą chwilę cóż, no ja pędzę na serwis Scanii w Bydgoszczy, w sumie za Bydgoszczą, w stronę Torunia.
No i zobaczymy, co tam wyjdzie. Zobaczymy, ile tam wydam pieniążków. No jak sami widzicie, transport to nie jest jakieś tam kolorowe życie. Jak już wam się wydaje, że wasz miesiąc będzie fajny, że się fajnie zamknie, będą dobre kilometry i tych pieniążków na koncie zostanie troszeczkę więcej, to rzuca się wam taka kłoda pod nogi w postaci powracającej awarii, czy w postaci wstrzymanej płatności i wracacie na ziemię, tak? Dlatego transport nie jest dla wszystkich. Transport jest dla ludzi o mocnych nerwach, czy dla głupich? Nie, nie dla głupich, tylko wręcz dla inteligentnych ludzi, którzy potrafią sobie z takimi problemami radzić. Oczywiście nie załamujemy się. To nie jest koniec świata. Spinamy pośladki i do roboty. Cześć Wam, słuchajcie, mamy środę, 18 marca. Jestem właśnie w drodze na załadunek. Ładuję się w Wyrzysku koło Piły i z tym ładunkiem jadę do Belgii. Co to będzie, nie wiem. Okaże się na miejscu. A jeśli chodzi o serwis, na którym byłem, to został wymieniony czujnik NOx. Stwierdzono jego wadę. Koszt czujnika z wymianą niecałe 3,5 tysiąca złotych, więc tanio nie było. Jeśli chodzi o moją fakturę wstrzymaną, miała być informacja w poniedziałek, czy coś się z tym uda zrobić. Niestety jest środa, dalej informacji nie mam. Dziś będę dzwonił do spedycji, zapytam, o co chodzi. No i będę, mam nadzieję, coś więcej wiedział. Na tą chwilę tylko mam lekki, lekki strach przed tym wyjazdem. No bo nie wiadomo, czego się spodziewać. Wiadomo, że ten koronawirus rozprzestrzenia się na naszą Europę coraz bardziej. No i to może być różnie, tak? Na chwilę obecną są problemy tylko na granicy z wjazdem do Polski. Nie wiem, co to będzie, jak będę za granicą. Może pozamykają granice w innych miastach, w innych krajach.
Hollywodzki aktor.
No może być różnie. Trzymajcie kciuki.
12-dniowej medytacji
Róbmy swoje, w końcu taki zawód sobie wybrałem.
przerzucił.
Róbmy swoje i miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Chyba nie, ale to jest jeszcze
Słuchajcie, jestem na Orlenie przy Starej Dwójce. Nie pamiętam nawet gdzie. Zatankowałem auto do pełna, znaczy dotankowałem. Załadowałem się w Wyrzysku, okazało się, że załadowałem karmę dla psów w puszkach, 22 tony, 50 palet.
Także nie mało. Co jeszcze? Przyszła wiadomość od firmy, znaczy przyszła, dzwoniłem do firmy, żeby właśnie podpytać o tą wstrzymaną płatność. I słuchajcie, okazało się, że klient na chwilę obecną nie wszczął roszczeń, został poinformowany, nie miał żadnych roszczeń, więc na chwilę obecną pieniądze zostaną puszczone do wypłaty zgodnie z terminem. No ale jeżeli coś do tego terminu w ciągu 30 dni wyskoczy, no to oni mi tą kasę po prostu potrącą. Ale nie powinno być niczego, taką informację otrzymałem. Z ciekawych rzeczy dzwoniła do mnie spedycja z zapytaniem, czy pojadę na Włochy. Głośno i stanowczo odpowiedziałem, że nie. Chociaż stawka była lepsza niż normalnie. Może i tak nie taka wysoka jak na giełdach, że słyszałem, że po 3 euro nawet się na Włochy jeździ. Ale była stawka wyższa. Jednak odmówiłem. Nie będę ryzykował. Tak stwierdziłem. A jeżeli chodzi o pracę, no to mamy już godzinę prawie 18, jak widzicie. Jadę sobie pod granicę i kończę. Zostanie mi 900 km do przejechania do piątku, więc jutro na pewno jakieś 700 sobie ustrzelę. A resztę sobie po prostu podjadę w piątek nad ranem. Potem wiadomo, że załaduję i to już będzie coś na weekend. Jakoś to się poukłada, a chęci szczególnie jakoś nie mam, bo dzisiaj szybko wstałem. Jestem niewyspany, więc dolatuję do granicy. Jakieś zakupy zrobię. I to by było na tyle. Witam Was w czwartek. Jestem w Słubicach na parkingu. Jakoś za daleko wczoraj nie ujechałem, ale lepsze trochę niż nic. <laughs> Stoję na parkingu. Za chwilę zaczynam pracę. No i pierwsze moje metry przejechane będą na myjnie. Chyba jestem przygotowany do drogi. Mam tam jakiś podręczny środek do dezynfekcji. Oczywiście mam tego więcej. Są rękawiczki jednorazowe. Są maseczki. Na tyle, ile można. Jestem gotowy, tak możemy powiedzieć. Palimy maszynę, rozpoczynamy robotę. Mamy godzinę 7. No i będziemy ruszać. Nowe akumulatory to prawie silnik z ramy wyrywa, tak kręci. Ok. Myjnia to korzystam z reguły z tej samej w Słubicach koło BP. Tam też jeszcze odwiedzę sklep. No i wrócę do Was, jak już będę na granicy, zobaczymy, co tam się dzieje, bo z tego, co czytam i słyszę w radiu, to ciekawie nie jest.
Słuchajcie, jestem na granicy, jak widzicie. A może nie, ale chyba widzicie. Coś się dzieje, ale właśnie w radiu też słyszałem, że kolejki już nie ma i faktycznie, zobaczcie. Kilka aut tam stoi na wjeździe do Polski. I jest okej, tak? Jakieś służby na kogutach, policja. Sprawdzają, mierzą tą temperaturę, widzę. Biorą te karty. A nie, przepraszam, tam jednak policja trzyma. A, dopiero się zacznie cała, cała zabawa. Tutaj po lewej stronie, zobaczcie. Kontrolują ruch. No ten koronawirus nieźle nawieszał. Nieźle.
Ja powiem tylko od siebie, jak mogę powiedzieć, mamy tego w domu sztuk tak mniej więcej między 12
Wojsko, policja. A, nawet widziałem, że chyba jakieś posiłki wydawają, jakieś kosze stały od chleba. Zobaczcie. O kurde. Z jednej strony strach, a z drugiej strony <laughs> cieszę się, że teraz nie wracam do domu, bo zobaczcie, co tu jest, nie? A gdzie korytarz życia, o który tak krzyczeli? Tutaj się dopiero zaczął pas wolny. Widzicie, co tutaj jest? I to jest życie kierowcy. Niedoceniane. Narzekacie na nas, trąbicie, wyzywacie. Zobaczcie, jak to wygląda. Żebyście wy mieli ten papier toaletowy, który tak ginie z półek, zobaczcie, ile my musimy odstać. Jest koniec tego korka. Na chwilę miałem pauzę włączoną. Tak mi się wydaje, korek czy po prostu przerwa między autami? Nie, chyba jednak przerwa. No pięknie to wygląda, pięknie. Tragedia.
Chyba dojechałem do końca korka. Jest auto oznakowane, żeby samochody zjeżdżały na skrajne prawe pasy. Troszeczkę tych służb niemieckich jest również z tego co widzę. Tak, tutaj dopiero dojeżdżają. No chyba nie jest już tak źle, jak mówili wczoraj, że ten korek wynosił ponad 40 km. Jesteśmy obecnie na 50 kilometrze. W sumie nie wiem, na którym kilometrze jest granica, nie wiem, jeżeli chodzi o niemiecką autostradę. Ale no tragedii nie było, podejrzewam, że 3-4 godziny teraz trwa dojazd do granicy. Tak, na moje oko. Mogę się nie znać oczywiście, tak? Dobrze, no nasza część jezdni w stronę Belgii jest pusta. Mały ruch. Mamy dziś co robić, więc ogień na tłoki i do roboty. Słuchajcie, włączyłem jeszcze raz kamerę, bo to jednak nie był koniec korka. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Były po prostu może kilometr, może dwa przerwy, odstęp jakiś między tymi kolumnami się zrobił. A tutaj co chwilę, zobaczcie, ile tu jest aut. Nie wiem, czy to kamera obejmuje, ale cały sznurek aut, gdzie wzrok sięga, tam widzę ciężarówki. Osobówek prawie no nie ma, w ogóle nie ma, tak? Jedyne osobówki to były służby jakieś niemieckie. Kurczę, powiem wam, że no nieciekawie, naprawdę nieciekawie. Oby ten wirus puścił przez najbliższe 2-3 tygodnie, bo to wygląda źle po prostu. Co mają zrobić przewoźnicy, którzy mają ładunki awizowane na rozładunek w Polsce na jakąś tam datę, czy w Polsce, czy gdzie indziej, w jakimś kraju, gdzie trzeba przez Polskę tranzytem przelecieć? Przecież mało która spedycja jest na tyle wyrozumiała, żeby odpuścić jakieś kary. Chociaż może w tym przypadku może będzie to jakoś inaczej wyglądało. Czas pokaże. Zastanawiam się tylko, co będzie po tym wirusie, tak? Bo wirus wirusem. Euro w górę to dobrze dla przewoźników, paliwo w dół bardzo dobrze dla przewoźników, ale co będzie, jak ten wirus się skończy? Przecież to się musi odbić. Wedle mnie to te ceny tak wywindują w górę, że się nie pozbieramy.
Nie jest to najlepszy okres na prowadzenie działalności czy rozpoczynanie działalności, tak jak właśnie ja to robię. Okej, róbmy swoje, bo trzeba zarabiać pieniążki. Przydadzą się. Słuchajcie, zbliżam się do granicy niemiecko-holenderskiej. Zostało mi kilometr 400, 300. I sam jestem ciekaw, jak to wygląda na tej granicy. No przecież koronawirus panuje w sumie wszędzie, tak? Na razie ani kolejka w tą stronę, ani z powrotem. Widzę, że wszystko jedzie, a zostało kilometr. Ciekawe, czy jakakolwiek kontrola jest przeprowadzana. Bo jeżeli chodzi o Niemcy, stanąłem na parkingu na przerwę 45 minut i powiem wam szczerze, że zero stresu, nic. Oni się normalnie bawią w tych restauracjach, tak jak to zazwyczaj bywa popołudniami. Restauracje przepełnione, oni wracają z pracy, przyjeżdżają coś zjeść. No i z tego co widzę, na holenderskiej granicy również cisza, spokój. Zobaczcie, tutaj wszystko jedzie, nikt nie stoi. Nie ma żadnej kontroli, nikt nie sprawdza temperatury. No inny świat, tak? Jednak z dwojga złego chyba wolę tą kolejkę do Polski i tą walkę naszego rządu z tą epidemią niż takie lekceważenie. No Włochy są chyba przykładem tego, jak się lekceważenie koronawirusa skończyło. Zobaczcie, no nic, zupełnie nic. Dzisiaj pewnie już mi się nie uda, bo <clears throat> może czas by mi pozwolił, ale chęci już średnie. Zresztą mam już wyjechane prawie 9 godzin. A do Belgii mi zostało 74 km. Ciekawe, jak to jest z Belgią. Podejrzewam, że jest tak samo jak na granicy tutaj z Holandią. Nie wiem, pewnie już jeździliście ci, którzy pracują jako kierowcy. Widzieliście, jak to jest. No na chwilę obecną jestem w Holandii. Może jakieś zioło. Się śmieję oczywiście. I pędzimy, tak? No jeszcze pociągnę z 40 minut, będę szukał parkingu i zobaczę, jak tam z chęciami. Może bym do tej Belgii wjechał. To z jednej strony bym na winecie zaoszczędził. Przyciąłbym, przydziadował 12 euro. Zobaczymy. Na chwilę obecną chciałem wam tylko granicę pokazać. I to by było na tyle. Zobaczcie, jednak się spiąłem w sobie i pojechałem dalej na 10 godzin i jestem właśnie na wjeździe do Belgii. I co? I nic. Zero stresu, zero złości, wyrąbane po całości mają. Żadnej kontroli, niczego. Oni się koronawirusa nie boją.
Taka sytuacja. Okej, tym razem na pewno was opuszczam. Do jutra. Dobrej nocy. Dzień dobry w piątek. Zbliżamy się do rozładunku. Zostało dokładnie 4 km. Zacząłem się już posiłkować Google Maps. Z reguły tak robię, kiedy właśnie zbliżam się do miasta, do jakiegoś centrum czy do czegoś. Jest po prostu dokładniejsze, mi się wydaje, niż moja nawigacja. Aczkolwiek ta nawigacja nie jest aż taka zła. Nie mam jeszcze następnego zlecenia, co mnie troszeczkę martwi. Mam nadzieję, że głównym powodem nie jest koronawirus, jakieś tam przestoje. Bo w sumie transportu, z tego co słyszę, to brakuje. Więc powinno być tej roboty jakby więcej, nie? Dojeżdżamy, zobaczymy, zobaczcie w ogóle jaka fajna jest Holandia. Dojeżdżamy, zobaczymy, jak szybko pójdzie rozładunek. Pewnie raczej szybko, bo to pójdzie z rampy. Odepnę tylko 4 pasy, bo tyle mam założone z przodu na pojedyncze palety. I do tego czasu oby było kolejne zlecenie, żeby nie było jakichś tam przestojów. Chociaż jak będziemy mieli poczekać godzinkę, to też nic złego nie stanie, to sobie spokojnie kawkę zrobimy. Wypiję sobie kawkę, zjem sobie ciasteczko. Obejrzę sobie serial, bo mam jakiś fajny nowy serial. I ten czas jakoś zleci, nie? Okej, do rozładunku.
Jestem już przygotowany do rozładunku. Linka celna zdjęta, pasy odpięte z przodu i podstawiam się w miejsce białego dafa. Jak się tylko zwolni rampa. To jest kolega z Bułgarii. Najśmieszniejsze jest tutaj to, że przyjechał kierowca z Włoch w spodenkach, w laczusiach, bez maski, bez rękawiczek, bez niczego. Właśnie wyjeżdża. I autko rozładowane. Zobaczcie, jaki on jest piękny, jak jest czysty. Aż się chce wsiadać i jeździć. Na chwilę obecną nigdzie nie pojadę, bo nie mam następnego zlecenia. Nie wiem, co się stało. Za chwilę się odezwę do spedycji. Tutaj miły pan mi wydrukował specjalne certyfikaty, które są potrzebne od wczoraj na granicę francuską. Proszę. Pierwsze gościa pytanie to, czy jestem zdrowy, jak do niego podszedłem. Okej, ja sobie odjeżdżam, włączam sobie film, piszę do spedycji i czekam.